Witam bardzo serdecznie, kłaniam się. Słuchajcie, taki szybki temacik, ponieważ niedawno byłem, niedawno, kilka dni temu byłem wezwany do W C R-u. No, było wezwanie, to się stawiłem, już mniejsza o co chodziło, ale wypłynął tam właśnie temat takich zawiadomień, które W C R wysyłają. I otóż i ten temat tak samo wypłynął dzisiaj, jak rozmawiałem z jednym z kolegów, który także pracuje w W C R-ach. No i tak jakoś zaczęliśmy na ten temat rozmawiać. Słuchajcie, no jest teraz bardzo duży nacisk na to, na te wysyłanie, na różnego rodzaju ćwiczenia, powołania, ćwiczenia rezerwy. W C R-y naprawdę intensywnie pracują i tych podań, no szkolenie rezerwy, podań, tych zawiadomień, ściągania was na rezerwistów, na szkolenia jest tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja mam taką wiadomość do ludzi, którzy są poza granicami kraju już od lat, bo wy, czy wiecie, czy nie wiecie, wielu z was bardzo łatwo wpierdziela się w kłopoty i tak naprawdę nie zdaje sobie z tego sprawy. Dlaczego? Otóż to, czy my się musimy stawiać na takie ćwiczenia, czy też nie, jest uwarunkowane, no, jest zawarte w ustawie, więc jest to jakiś tam obowiązek dla nas. Słuchajcie, no kiedyś to każdy traktował takie zawiadomienia z przymrużeniem oka, jakoś to nie było kurczę ścigane, no ale niestety teraz mogę wam powiedzieć szczerze, że panowie, którzy zajmują się wysyłaniem tych właśnie powołań na ćwiczenia rezerwy, są z tego bardzo intensywnie rozliczani. I dlaczego do tych panów, do tych osób, które są poza granicami kraju, co wam chcę powiedzieć? Otóż słuchajcie, zadbajcie o swoje sprawy. Chyba dziewięćdziesiąt procent z was w ogóle nie zgłasza tych wyjazdów. A muszę wam powiedzieć, że tak naprawdę teraz jest to takie nerwówka, kto dostanie powoła-, powołanie, kto, me, kto nie. To mm, pamiętajcie o tym, że jeżeli pracujecie za granicą, a być może nawet mieszkacie, albo wasza firma, po prostu działacie w polskiej firmie, ale przebywacie tam przez długi, dłuższy okres, to wystarczy zadzwonić do danego W C R-u. To zresztą obiecałem tym swoim kolegom, że to zrobię i że to powiem, e, ponieważ wiedzą, czym się zajmuję. E, kibicują zresztą. Pozdrawiam kolegów. E, słuchajcie, dla tych, którzy mieszkają i pracują poza granicami kraju, jeżeli przebywacie tam dłużej niż pół roku, to wystarczy odpowiednie mm, zaświadczenie, informacja do W C R-u. Nie musicie się tam stawiać osobiście, możecie wysłać, wysłać, zadzwonić, zorientować się, co macie wysłać do danego W C R-u, pod który podlegacie, odpowiednie zaświadczenie i, i takich powołań nie będziecie dostawać w każdym razie przez jakiś dłuższy czas. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że jak to działa? No działa to w następujący sposób, że wy Przychodzą do Was te powo-, powołania, listy polecone z W C R-u, wy ich nie odbieracie. To jest jedno ponaglenie, to jest jakieś tam drugie ponaglenie, czy tam ponaglenie, kolejne pismo, potem przychodzi już dzielnicowy, zaczyna Was szukać policja, po policji zaczyna Was szukać żandarmeria i słuchajcie, żebyście się nie, nie zdziwili, jak pewnego razu będziecie sobie wracali na wakacje, jakiś zasłużony urlop z kraju, w którym gdzieś tam pracujecie na co dzień, będziecie wracali, zostaniecie w Polsce zatrzymani do jakiejś rutynowej kontroli, typu, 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 no nawet jakieś tam po prostu, nie wiem, przekroczenie prędkości, czy po prostu zwykłe sprawdzenie rutynowe dokumentów, cokolwiek by to nie było i nagle okaże się, że z bransoletkami <laughs> z bransoletkami nie dojedzie, dojedziecie, ale nie w to miejsce, co trzeba. Tak więc to jest bardzo, bardzo proste. Także zadbajcie o swoje, nie musicie się chować, nie musicie kombinować. Jeżeli na stałe przebywacie poza granicami kraju, to wystarczy zgłosić to do W C R-u. Tam naprawdę ludzie nie chcą was na siłę ściągnąć. W każdym razie nie tych mo-, moich dwóch kolegów, którzy, <laughs> którzy wysyłają, są odpowiedzialni za wysyłanie tych pism. Zadzwońcie, zapa-, zapytajcie się, jak ma to wyglądać, w jakiej sytuacji się znajdujecie. Tam wam normalnie, rzeczowo wytłumaczą, jak to wszystko ma być zrobione. Jest proste jak budowa cepa. Eee, ja już nie będę tutaj mówił, ale wystarczy tak naprawdę jedno zaświadczenie plus, plus, y, opis danej sytuacji i tak naprawdę nie musicie się już martwić, czy ktoś was ściąga do rezerwy, czy nie ściąga. To jest bardzo proste. Jeżeli chcecie mieć jakieś dodatkowe informacje, to piszcie, e, piszcie, e, do mnie, e-maile tutaj będę miał pod tym filmikiem jakieś, zresztą dużo jest form komunikacji, żeby się ze mną skontaktować, tak więc jeśli macie pytania w tej sprawie, co zrobić, jak zrobić, to to naprawdę może wam uchronić dupę. E, jest nacisk, słuchajcie, naprawdę jest nacisk na to, mm, ci panowie naprawdę muszą się z tego tłumaczyć, jest jakiś popieprzony nacisk na to wszystko, żeby jak najwięcej ludzi przeszkolić, żeby pochwalić się tymi słupkami, żeby, nie wiem, niedługo się chwalić trzystutysięczną armią, co myślę nie jest w ogóle realne, ale jest nacisk, jest naprawdę nacisk i tutaj koledzy ostrzegają, że można to załatwić w cywilizowany sposób, e, nie trzeba się migać, można z uśmiechem to po prostu załatwić, jeżeli ktoś przebywa poza granicami kraju bądź pracuje tam przez dłuższy okres. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Liczę, że załatwicie te swoje sprawy i do usłyszenia.